Pierwszy raz usłyszałem, że mam nie pisać tej książki, tej w ogóle nie zajmować się takimi tematami, nie dotykać osoby Bronisława Komorowskiego kilkanaście miesięcy temu od człowieka, który w mojej książce występuje jako były premier, to jest faktyczny były premier. I tak naprawdę on jako pierwszy powiedział mi na takim dziwnym spotkaniu zorganizowanym mi przez dwóch kolegów dziennikarzy, byłych dziennikarzy obecnie, którzy są w tak zwanym PR-ze, czyli pracują w firmach public relation, często na rzecz tych, których kiedyś opisywali, czyli można chyba powiedzieć, że przeszli na drugą stronę. I oni zorganizowali mi takie spotkanie z udziałem tego byłego premiera, na którym były premier, po tym jak mnie zeskanowano od palców czubków stóp po czubek głowy, czy nie mam niczego, co ewentualnie nagrywa, to tenże były premier mi dobrze radził i mówił, żebym zostawił Bronisława Komorowskiego, nie dociekał, kim jest, kto za nim stoi, nie zadawał niepotrzebnych pytań. To może jeszcze wyjdę z tej całej historii bez jakiegoś wielkiego szwanku, bo nie wiem, na co się porywam.